Witajcie, moi drodzy, na kanale Ruzi Ruxn. Z tej strony Wasza Ruzi. Bardzo pragnę na wstępie przeprosić wszystkich tych, którzy mnie słuchają, oglądają. Jeżeli nie widzicie <laughs> ostatnio moich filmów, to wiąże się to po prostu z moją sytuacją zdrowotną. I zajmuję się teraz sobą i do warsztatów 22 lutego, które organizuję w Warszawie, stopień numer 1, to właściwie mocno reperuję swoje zdrowie. Mam zabiegi i oczywiście piękną, cudowną fontanną wszelkiego życia, Reiki. Pokornie proszę o błogosławieństwo i uzdrawianie i uzdrawiam swój <laughs> kręgosłup. Pracowałam na to 9 lat, więc pora w końcu, aby zająć się sobą. Dlatego nie ma tyle filmów na kanale. Myślę, że do tego wrócę w marcu, kochani. Ale teraz jeszcze kilka słów dla tych, którzy pytają. Jeżeli macie ochotę dołączyć do mnie jeszcze 21 i 22 marca w Krakowie jest taka możliwość. 21 marca robimy Reiki numer 1, to jest sobota, a 22 robimy Reiki 2, to jest niedziela. Kiedy mamy na przykład brak pracy, kiedy potrzebujemy zadbać o siebie, kiedy chcemy wyciszyć swoje ego. Oczywiście wszystko zależy od naszej woli, naszego widzenia, ale możecie praktykować Reiki i dojdziecie do najpiękniejszych rzeczy w swoim życiu. Pozytywne myślenie, przede wszystkim pozytywne myślenie bez podtekstów <laughs> negacji. Po prostu, kochani, będziecie czuć tą radosną energię i pochylać się nad potrzebami naszej psychiki. Negujemy często w naszych emocjach coś, co robimy, a tutaj bardzo ważne, żebyście wiedzieli, że myśli i słowa mają wibracje, to jest też energia. Nie róbcie nic na siłę, ale poprzez Reiki możecie likwidować przyczyny, możecie szukać, co stało się złego, możecie pokonać wszelkie trudności. To jest bardzo ważne, aby w takiej ciszy, w spokoju medytować i wyobrażać sobie tą z serca płynącą, piękną stróżką, różową energię i przekazujecie miłość. Możecie przekazywać tą miłość do sytuacji, do ludzi, oczywiście do siebie, ale również możecie uzdrawiać karmę rodu. I tutaj już wykonujemy to w Reiki 2, seminarium Reiki 2, kiedy mamy te cudowne, wspaniałe narzędzia, znaki, możemy uzdrawiać też Reiki na odległość, czyli nasze karmy rodu, nasze trudne sprawy z przeszłości. I powiem Wam coś takiego bardzo osobistego. Miałam kuracjuszkę, którą poznałam tutaj i ona poszła do cyganki, a wiadomo, cyganka prawdę nam powie, prawda? I ta pani mówi, że zresztą dość wysoką cenę powiedziała za oczyszczanie karmy rodu, bo w jakimś tam piątym pokoleniu do tyłu została przeklęta przez zazdrosną kobietę i trzeba ściągnąć tą klątwę. Wszystko to robimy z boską energią. Oczywiście, jeżeli wierzymy w Boga, jeżeli wierzymy, że też jest w stanie nam pomóc, ale również, kochani, uważam i praktykuję to od lat i widzę niesamowite efekty na swoim życiu i na życiu swoich klientów, klientek, że możecie to zrobić sami. Macie cudowne energię, narzędzie w ręku, nie wydacie wielkich pieniędzy, a po prostu będziecie mogli sami ściągać klątwy, robić naprawy linii rodu i różne piękne, cudowne rzeczy będą się zadziewać w waszym życiu. Zerwał się teraz wielki wiatr. Mam nadzieję, że mnie słychać. Może zatrzymam na chwilę, bo oczywiście chcę wam teraz zrobić wybierz kartę. O, więc może ten wiatr mówi, dobrze mówisz, dobrze mówisz, Reni. Chciałabym, abyśmy jeszcze dzisiaj sobie trochę poczytali, kochani. Zaraz będzie wybierz obiekt, ale ze względu na warunki atmosferyczne, jakie tu panują, <laughs> jestem w stanie tylko zrobić Wam tutaj trzy pudełka. Zwróćcie uwagę na trzy pudełka i tak z intuicji wybierzcie sobie obiekt. Ale poczekajcie chwilę.